To była gmina Łagiewniki.
Dzień dobry Państwu.
Druhny i druhowie, czuwaj!
W imieniu organizatorów witamy na szóstej gali Dolnośląskiego Plebiscytu Instruktorskiego Niestrudzeni.
Organizatorem tego wydarzenia jest Chorągiew Dolnośląska Związku Harcerstwa Polskiego imienia harcmistrza Stefana Mirowskiego, a współorganizatorem Hufiec Z H P Łagiewniki imienia Synów Pułku.
Witamy posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Marka Chmielewskiego.
Witamy pełnomocnika marszałka do spraw organizacji pozarządowych pana Tomasza Tkacza, reprezentującego marszałka województwa dolnośląskiego Pawła Gancarza.
Witamy dolnośląskiego kuratora oświaty, panią Ewę Skrzywanek.
Chciałbym dzisiaj przywitać wszystkich Państwa. Szanowni Państwo, dzisiaj w Łagiewnikach, gmina Łagiewniki jest gospodarzem tego niezwykłego, fantastycznego wydarzenia, z którego jestem dumny. I chciałbym harcerskim czuwaj rozpocząć Dolnośląski Plebiscyt Instruktorski Niestrudzeni dwadzieścia cztery. Dziękuję bardzo.
Zamknięte świerszcze stroją skrzypce, żuraw się sparł o centrowinę, nie nanosi się wody jeszcze, wielu się ludzi z niej napije. Drogą pylistą, drogą polną, jak kolorowa panny krajka, słońce się wznosi nad stodołą, będziemy tańczyć walca. A ja mam swą gitarę, spodnie wytarte i buty stare, wiatry niosą mnie na skrzydła. A ja mam swą gitarę, spodnie wytarte i buty stare, wiatry niosą mnie. Wolałem dzwonków dzień rozkwita.
Jeszcze od rosy rzęsy mokre, węglem turkoce pierwsza bryka, słońce wyrusza na włóczęgę, drogą pylistą, drogą polną, jak kolorowa panny krajka, słońce się wznosi nad stodołą, będziemy tańczyć harca. A ja mam swą gitarę, spodnie wytarte i buty stare, wiatry niosą mnie na skrzydła. A ja mam swą gitarę, spodnie wytarte i buty stare, wiatry niosą mnie tam, gdzie chcę. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipie, na tej zieloniutkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipie, na tej zieloniutkiej trzej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co spierali się o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co spierali się o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Jeden mówi, tyś moja, drugi mówi, jak Bóg da, a trzeci mówi, moja najmilejsza, czemużeś mi tak smutna? A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemużeś mi tak smutna? Jakże nie mam smutna być, do starego każą iść. Czasu tak niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Czasu tak niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipie, na tej zieloniutkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipie, na tej zieloniutkiej trzej ptaszkowie
Medal jest odznaczeniem honorowym, numerowanym, nadawanym w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, roku trwania obchodów osiemdziesiątej rocznicy powstania harcerstwa na Dolnym Śląsku. Medal jest wzorowany na przedwojennym honorowym odznaczeniu Orła Harcerskiego. Medal jest nadawany osobom żyjącym, instruktorom Z H P, którzy w szczególny sposób zasłużyli się dla chorągwi dolnośląskiej, w szczególności poprzez nienaganne pełnienie funkcji we władzach tej chorągwi lub chorągwi, z których połączenia powstała, budowanie wspólnoty i poczucia tożsamości chorągwianej, rozsławiania dobrego imienia chorągwi dolnośląskiej Z H P. Członkom wspierającym Związek Harcerstwa Polskiego lub osobom niezrzeszonym w Z H P, którzy poprzez aktywną działalność zawodową i społeczną przyczynili się do budowania wspólnoty Chorągwi Dolnośląskiej Związku Harcerstwa Polskiego.
Złota dla instruktorów w stopniu harcmistrza harcmistrzyni. Odznaka jest wzorowana na przedwojennym honorowym krzyżu harcerskim z czasów walk o niepodległość.
Starosty powiatu dzierżoniowskiego odznaczenie wręczy również komendant hufca Z H P Ziemi Dzierżoniowskiej, podharcmistrz Tomasz Tkacz. Zapraszam osoby dekorowane. Uprzejmie proszę Państwa o powstanie. Zapraszamy komendantów. Honorowa odznaka R P H jest wyrazem uznania Związku Harcerstwa Polskiego dla przyjaciół harcerstwa oraz osób zasłużonych dla wspierania i rozwoju Z H P. Srebrną honorową odznakę R P H mogą otrzymać członkowie Ruchu Przyjaciół Harcerstwa oraz osoby nie będące członkami Z H P, firmy, instytucje, urzędy, jednostki służb mundurowych, organizacje pozarządowe i inne podmioty za szczególną aktywność w działaniach na rzecz Z H P. Honorowa odznaka Ruchu Przyjaciół Harcerstwa jest wyrazem uznania Związku Harcerstwa Polskiego dla przyjaciół harcerstwa oraz zasłużonych dla wspierania i rozwoju Z H P.
Zostanie z tym garniturze.
Bo to pani Wioli nie było. Przepraszam.
Dokona komendant Chorągwi Dolnośląskiej Z H P harcmistrz Arkadiusz Rudolf. Zapraszam osoby dekorowane. Uprzejmie proszę Państwa o powstanie. Zapraszam komendanta.
Zagubiona w świecie wiatr, tylko ścieżki me zna. Słońce niebawem za horyzont zajdzie, światem zawładnie mgła. Gdy wśród ciemności ognik jakiś ujrzę, będzie to dobry znak. Nowych ludzi poznam, od nich się nauczę, gawęd starych jak świat. Nim każdy z was się dowie, co traci nie będąc tu. Wiatr szumem ci opowie, co działo się tu przed laty stu. Strumieniu rzeki Cisoty, i on kiedyś wody dał spragnionym w górach wędrowcom, co szli kiedyś tak jak ja. Góra za górą popatrz swe oblicze, lecz wiatr ładnie go znam. Żadna mi nie ujdzie, wszystkie je zaliczę, chociaż to drogi
Szmat. Wciąż lat przybywa i świat się starzeje, cóż, naturalna to rzecz. Ktoś, kto przegląda, będzie też plakat, może odczytać ten tekst. Niech każdy z was się dowie, co traci nie będąc tu. Wiatr szumem ci opowie, co działo się tu przed laty stu. W sumieniu czyścić i stopy. I on kiedyś wody dał spragnionym w górach wędrowcom, co szli kiedyś tak jak ja. I każdy z was się dowie, co traci nie będąc tu. Wiatr szumem ci opowie, co działo się tu przed laty stu.
Opisać cały ból, przypomnieć wielkość chwil, używać małych słów, z każdym paznokciem twój przywoływałem śmiech. Nie mogłem krzyczeć już, milczenie darem jest. Dalej, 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 dalej. Szarość tak dumnie brzmi, warta każdego dnia, by stanąć obok nich, ratować ulic gwar. Dobrze pamiętam plan, choć tak odległy jest, Czy tylko siły brak zwiastuje koniec tras? Dalej, dalej.
Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła. I dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek. Dziwny ten świat, świat ludzkich spraw. Czasem aż wstyd przyznać się. A jednak często jest, że ktoś słowem swym zabija, tak jak nożem. Lecz ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzą w to, że ten świat nie zginie nigdy dzięki nim. Nie, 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 nie. Nadszedł już czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć sobie.
I młodą piersią płonął świat, lecz stopy deptać mury i palce ranić ostrzem hat. Miecz w uszach szum, strumieni śpiew, a w żyłach roztętnioną krew. Miecz w uszach szum, strumieni śpiew, a w żyłach roztętnioną krew. Hejże hej, hejże ha, żyjmy więc, długi czas, bo kto wie, bo kto wie, kiedy znowu ujdzie czas.
Nasz piękny świat jeszcze młody był, gdy powietrze miało smak. Kiedy za tam brak, człek za górą żył, nic do szczęścia nie było brak. W sercu dziczy tej mieszkali trzej bracia, wielką miłość mieli we krwi. Dziś prośba z ich serc do góry się wznosi, aby ktoś jedną z dróg wskazał im. Niech ludzie ci, co mieszkali tu, wezmą nas za ręce, podpowiedzą, dokąd wiedzie szlak. Przecież w ich spojrzeniu widać cały świat. Nic tu się nie zmienia od tysięcy już lat. Zawsze brat równy brat. Będzie mądrość, bo w życiu jej trzeba. Siłę to da nam pewność, że...
Kultury. Przemek, Kalina.
Dorian, Andrea, Krzysztof. To jest ekipa, która tutaj, moi drodzy, pracowała y, przez tydzień czasu, ale to, że gala się odbyła, to też trzeba, to co też i komendant Arek powiedział, to, to nie jest tak, że wczoraj zrobiliśmy to, to robiliśmy już od pół roku albo jeszcze dłużej. Dziękuję przyjaciołom i samorządowcom, bo myślę, że y, jak do was przychodziłem, was prosiłem, z wami rozmawiałem i tłumaczyłem, co to będzie, jak to będzie wyglądało, o co to chodzi. I podkreślałem jedną rzecz, że działamy na tym wielkim terenie jako Hufiec Łagiewniki. Mówię, no dziś do Łagiewnik przyjdziemy, ale jeżeli chcecie, to może kiedyś do was. Ale potrzebni jesteśmy i tu, i tu, i my wam, a wy nam. Także ja wam bardzo dziękuję, dziękuję kadrze instruktorskiej i mojemu hufcowi, i całej ekipie, która przyjechała z hufca i zasuwała tutaj, tam machają rękoma, że, że, że widzą nas. No nie, ja ich też widzę i też wam wszystkim dziękuję. Dziękuję bardzo.
Wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom. Przekroczymy rzekę, czy słyszysz głos wolności? Woła gdzieś z oddali, że musimy przetrwać to. W końcu powstanę, wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom. Przekroczymy rzekę, czy słyszysz głos wolności? Woła gdzieś z oddali, że musimy przetrwać to. W końcu powstanę, wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom. Przekroczymy rzekę, czy słyszysz głos wolności? Woła gdzieś z oddali, że musimy przetrwać to. I powiemy wreszcie dość. Przygotować dla nas dom. Idę przygotować dla nas dom. Idę przygotować dla nas dom.